Gwiazdka, gwiazdka, drodzy Państwo, mam dla Was bardzo ważną i co najważniejsze, dobrą wiadomość. Od 15 września wchodzi w życie zmiana, na którą wielu z Was czekało od dawna. Prezydent właśnie podpisał ustawę, która daje seniorom większe świadczenia. Tak, to nie jest plotka ani obietnica, to już pewne i zacznie obowiązywać w najbliższych dniach. I dziś w tym filmie opowiem Wam dokładnie, co to oznacza, kto skorzysta, jakie kwoty wchodzą w grę i jak się do tego przygotować. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, chcę Wam powiedzieć jedno. Wiem, że dla wielu z Was każdy dodatkowy grosz w portfelu ma ogromne znaczenie. Wiem, że przez lata ciężko pracowaliście, a teraz, w czasach, kiedy ceny rosną szybciej niż kiedykolwiek, to wsparcie jest po prostu potrzebne. Dlatego ta wiadomość daje mi tyle radości, bo wiem, że realnie może poprawić Wasz codzienny komfort życia. Nowa ustawa to nie tylko kolejne przepisy, to konkretne wsparcie finansowe dla osób, które zasłużyły na spokój i poczucie bezpieczeństwa. Od 15 września świadczenia wzrosną, a zmiany obejmą naprawdę dużą grupę seniorów. To moment, który warto zrozumieć, bo chodzi o wasze pieniądze, waszą przyszłość i wasz budżet. Dlatego w tym filmie wytłumaczę wam wszystko krok po kroku w prosty, zrozumiały sposób, bez zbędnych, skomplikowanych terminów, tylko konkrety i praktyczne informacje. Zostańcie ze mną do końca, bo opowiem nie tylko o tym, jak wygląda nowa ustawa, ale też podpowiem, jak możecie sprawdzić, czy macie prawo do wyższych świadczeń i co zrobić, żeby nie przegapić żadnej ważnej daty. Chcę, żebyście czuli się spokojni, poinformowani i pewni, że wiecie, co was czeka. Jeśli ta wiadomość jest dla was tak samo ważna jak dla mnie, jeśli czujecie, że to wideo może pomóc innym seniorom w waszej rodzinie czy wśród znajomych, proszę, kliknijcie przycisk lubię to pod tym filmem. To dla mnie ogromny znak, że chcecie więcej takich informacji, a dla algorytmu YouTube to sygnał, żeby pokazać ten film innym osobom, które też mogą na tym skorzystać. A teraz zaczynamy, posłuchajcie, co dokładnie się zmienia od 15 września. Gwiazdka, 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 no dobrze, przechodzimy do konkretów, bo wiem, że na to właśnie czekacie. Od 15 września wchodzi w życie ustawa, którą prezydent właśnie podpisał, a która ma ogromne znaczenie dla seniorów. I kiedy mówię ogromne, to naprawdę mam to na myśli. Nie chodzi o jakieś symboliczne zmiany, które nic nie wnoszą, mówimy o realnym wsparciu, które ma pomóc w tych trudnych czasach, kiedy inflacja wciąż daje się we znaki, a codzienne wydatki rosną szybciej niż kiedykolwiek. Na pewno wielu z Was zastanawia się, o co dokładnie chodzi. Jakie będą te większe świadczenia? Już tłumaczę. Ustawa zakłada podwyższenie świadczeń dla seniorów od 15 września, a więc to nie jest obietnica na przyszły rok, tylko coś, co zobaczycie w portfelach naprawdę szybko. To jest dobra wiadomość, prawda? Zamiast czekać miesiącami, aż rząd coś obieca i nic się nie wydarzy, tym razem zmiana jest pewna i bardzo bliska. Teraz najważniejsze pytanie, o ile te świadczenia wzrosną? I tutaj musicie wiedzieć, że to nie jest jedna stała kwota dla wszystkich, to zależy od kilku czynników, od wysokości waszej emerytury podstawowej, ale też od tego, czy pobieracie dodatkowe świadczenia, takie jak 13.
Czy 14 emerytura. Generalnie jednak wzrost będzie odczuwalny. Rząd i prezydent postanowili wprowadzić to rozwiązanie właśnie po to, żeby odciążyć seniorów w codziennych wydatkach, bo wszyscy wiemy, ile kosztują zakupy, leki, opłaty za mieszkanie czy media. I wiecie, co jest najważniejsze? Że wreszcie ktoś pomyślał o tym, by zmiana była szybka i nie wymagała od was składania żadnych dodatkowych wniosków, biegania po urzędach, podpisywania ton dokumentów. Absolutnie nie. Wszystko odbędzie się automatycznie. Jeśli macie prawo do emerytury, to w waszym październikowym przelewie, bo pamiętajcie, zmiana wchodzi 15 września, ale pierwsze wypłaty zobaczycie razem z harmonogramem wypłat świadczeń, te pieniądze już będą. Nie musicie robić nic, żeby z tego skorzystać. Wiem, że dla wielu z was to ogromna ulga, bo ile razy słyszeliśmy, że jest jakieś wsparcie, ale trzeba wypełnić 100 papierów i jeszcze biegać od okienka do okienka. Tym razem tak nie będzie. To jest ważna informacja, bo wiem, że wiele osób stresuje się formalnościami. Chcę, żebyście mieli spokój i poczucie bezpieczeństwa, dlatego ta zmiana jest taka dobra. Kto dokładnie skorzysta? Praktycznie każdy senior, który pobiera emeryturę lub rentę. Nie ma tutaj jakichś wyjątków, które mogłyby was zaskoczyć. Co więcej, ustawa przewiduje, że to rozwiązanie będzie miało wpływ nie tylko na najniższe świadczenia, ale również na te średnie. To znaczy, że nie jest tak, że tylko osoby z minimalną emeryturą zobaczą różnicę. Absolutnie nie. Chcę wam też wyjaśnić, dlaczego ten krok jest tak ważny. W ostatnich miesiącach widzimy, jak mocno rosną ceny, produkty spożywcze, energia, czynsze, leki. I to dotyka przede wszystkim osoby starsze, które mają stały dochód, bez możliwości dorobienia sobie w prosty sposób. Młodsze osoby mogą zmienić pracę, wziąć dodatkowe zlecenia, seniorzy często nie mają takiej opcji. Dlatego podwyżki emerytur są po prostu konieczne. To nie jest luksus, to jest coś, co daje wam godne życie, możliwość opłacenia rachunków, zakupienia jedzenia, a może nawet odłożenia paru złotych na przyjemności, bo przecież życie na emeryturze nie powinno być tylko o przetrwaniu, prawda? Właśnie dlatego cieszę się, że mogę wam dziś przekazać tak dobrą wiadomość. To oznacza, że ktoś wreszcie usłyszał głos seniorów. I wiecie co? To dopiero początek, bo w ustawie znalazły się też zapisy, które mogą oznaczać kolejne zmiany w przyszłości. Będę o tym mówił w kolejnych filmach, więc jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to koniecznie to zróbcie teraz, żeby nie przegapić żadnej ważnej informacji. Kliknijcie w ten czerwony przycisk subskrybuj, to nic nie kosztuje, a dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco z tym, co się dzieje w sprawach emerytur, świadczeń i wszystkich innych tematów, które dotyczą waszego życia. Ale wracając do ustawy, ważna sprawa, zmiany wchodzą w życie 15 września, więc to już naprawdę za chwilę. Oznacza to, że macie czas, żeby się przygotować, sprawdzić harmonogram wypłat w swoim ZUS i upewnić się, że wasze dane są aktualne.
Dlaczego to takie ważne? Bo jeżeli coś się zmieniło, NP numer konta, adres, to warto to poprawić, żeby przelew trafił tam, gdzie trzeba. Nie chcę, żeby ktokolwiek z Was miał stres związany z opóźnieniami. To naprawdę drobna rzecz, a daje spokój. No i teraz odpowiedzmy sobie na jedno pytanie: ile można zyskać? Wzrost świadczeń będzie różny, ale eksperci mówią o kwotach rzędu kilkudziesięciu złotych miesięcznie więcej dla osób z niższymi świadczeniami, a w przypadku wyższych emerytur te kwoty mogą sięgać nawet kilkuset złotych. I teraz pomyślcie, co miesiąc w portfelu trochę więcej pieniędzy. Może to nie zmienia wszystkiego od razu, ale daje większy oddech, prawda? A jeśli dodamy do tego fakt, że w listopadzie i grudniu czeka nas jeszcze czternastka, to rok zakończy się naprawdę z lepszym bilansem, niż wiele osób się spodziewało. Chciałbym też porozmawiać z wami o tym, co możecie zrobić, żeby te dodatkowe pieniądze dobrze wykorzystać. Bo wiem, że życie jest drogie, ale czasem warto zaplanować chociaż małą część na coś, co sprawi wam radość. Może wyjazd do rodziny? Może drobny prezent dla wnuków? Albo zwyczajnie odłożenie paru złotych, żeby w razie nagłej potrzeby mieć zabezpieczenie. To jest wasz czas, żeby zadbać o siebie, a nie tylko o opłaty i rachunki. I wiecie co? Jestem ciekaw, co o tym wszystkim myślicie. Czy te zmiany was cieszą? Czy uważacie, że to wystarczająco dużo? Napiszcie mi w komentarzu, bo naprawdę chcę poznać waszą opinię. W końcu ten kanał jest dla was i bez was by go nie było. A jeśli uważacie, że ten film może pomóc innym seniorom w waszej rodzinie, wśród przyjaciół podeślijcie im link, bo im więcej osób dowie się o tych zmianach, tym lepiej. I na koniec, jeśli jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to zróbcie to teraz. Dla was to jedno kliknięcie, a dla mnie ogromna motywacja, żeby tworzyć kolejne filmy z rzetelnymi informacjami, które pomogą wam w codziennym życiu. I pamiętajcie, tu zawsze znajdziecie wiadomości prosto, jasno i bez stresu. To tyle ode mnie na dziś. Cieszę się, że mogłem przekazać wam tak dobre wieści. Od 15 września zaczyna się nowy etap i mam nadzieję, że będzie wam trochę łatwiej. Dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Gwiazdka, gwiazdka.